Mamy to wspaniałe proroctwo Izajasza w pierwszym czytaniu o tej przygotowanej uczcie, jak tam jest mowa o tych tłustych mięsach i wybornych winach, no to w tamtej epoce to był symbol takiej właśnie obfitości na uczcie, ale to jest obraz szczęścia w raju. To jest obraz szczęśliwości, takiego wiecznej radości, jak to za chwilę zobaczymy. I w następnym zdaniu jest bardzo ciekawe, mistyczne zdanie Izajasza. Zedrze on na tej górze zasłonę, zapuszczoną na twarz wszystkich ludów i całun, który okrywał wszystkie narody. Góra to jest symbol, oczywiście to jest Syjon, Jerozolima, ale my to odnosimy bezpośrednio do Kościoła, który jest niebiańską oblubienicą Pana Jezusa. Czyli tak naprawdę to jest mowa o Kościele, jest o nas. Że my jesteśmy na tej górze, Bożej górze Kościoła i ta zasłona, albo dalej nazwana też całunem, który był narzucony na twarz ludów, wszystkich narodów, została rozdarta. Zedrze, tu jest dosłownie zedrze, tak przetłumaczone. A wiemy, że w chwili śmierci Chrystusa, kiedy Chrystus wyzionął ducha, czyli tchnął Ducha Świętego na świat, w tym momencie rozdarła się zasłona w przybytku, czyli w tym najświętszym miejscu świątyni jerozolimskiej. Ona okrywała tajemnicę Boga. Tam nikt nie mógł zaglądać, tylko arcykapłan raz na rok. Jezus ją tym mieczem krzyża rozdarł tę zasłonę świątyni i to światło, które tam było za tą zasłoną, rozlało się na cały świat. Łaska Boża rozlała się na wszystkie narody i także na nas. I zobaczymy w następnym zdaniu, dalej jest napisane w końcu tego zdania, raz na zawsze zniszczy śmierć, kiedy zedrze tę zasłonę. Jezus w momencie, kiedy umierał na krzyżu, umarł po to, żeby pokonać śmierć przez zmartwychwstanie. I to nie tylko pokonać śmierć swoją, ale też i naszą. I wtedy rozumiemy następne zdanie, dlaczego tak napisane. Wtedy Pan Bóg otrze łzy z każdego oblicza, zdejmie hańbę ze swego ludu na całej ziemi, bo Pan przyrzekł. To otarcie łez i zdjęcie hańby.
No jak nie ma śmierci, to już nie trzeba płakać. Nie ma potrzeby płakać. To jest wieczna radość. Właśnie na tej górze Syjonu, czyli wiecznej szczęśliwości oblubienicy Kościoła, będziemy się radować, bo tam nie będzie śmierci w niebie. I powiedzą w owym dniu, oto nasz Bóg ten, któremu zaufaliśmy. No, zaufanie nam jest bardzo potrzebne. Zresztą wystarczy spojrzeć w lewo. Jezu, ufam Tobie na obrazie, bo my jesteśmy grzesznikami. Bo my płaczemy. Bo my mamy jakąś hańbę, o której była mowa wcześniej. Hańba grzechu, zgorszenie grzechu. Ale zaufaliśmy Bogu, właśnie szczególnie Jego miłosierdziu, że nas wybawi z tych grzechów, z tych słabości. Złożyliśmy naszą ufność w Nim, tu jest napisane u Izajasza. Dlatego cieszymy się, radujemy z Jego zbawienia. Albowiem ręka Pana spocznie na tej górze, czyli na Kościele. Amen.